Cześć, dzisiaj jestem w Kuligowie. Przyjechałam tutaj, żeby robić zdjęcia na rozległych kuligowskich krajobrazach pod ciężkimi, deszczowymi chmurami, a nawet spadającym deszczem. Jestem przygotowana ubraniowo, kaloszowo i w ogóle, żeby właśnie takie deszczowe zdjęcia robić. Jeszcze wczoraj wszystkie prognozy pogody mówiły o tym, że właśnie tak dzisiaj tutaj będzie, czyli chmurnie i deszczowo. Jeszcze wyjeżdżając z domu sprawdzałam prognozę pogody i mówiła ona, że o tej porze, czyli koło godziny 3, będą full chmury, zero słońca i zacznie padać deszcz. Na razie chmur jest sporo, ale jest też sporo niebieskich punktów na niebie. Słońce cały czas to wychodzi za chmur, to się za nie chowa, ale na pewno nie są to ciężkie burzowe chmury, ani na pewno nie ma deszczu. Przyjechałam dzisiaj w trochę inne miejsce. Tutaj przede mną jest wyspa, przynajmniej na mapie to wygląda jak wyspa. Są tam, jak widzicie, krowy i konie, ale one przechodzą tutaj tym brodem i on jest ok, można tym przejść, ale mimo wszystko jest tam dosyć głęboko. Przed chwilą tamtędy przechodziły krowy i woda sięgała im po brzuch. Bo rozmawiałam tutaj z jednym z właścicieli tych krów i on mówi, że oni na wiosnę je tam wypuszczają na tą łąkę, a zabierają je stamtąd późną jesienią. Nie zabierają ich nawet na noc, więc one są takie trochę, tam takie półdzikie są. Trochę się obawiam tych krów i koni. Ponieważ nastawiałam się na zupełnie inne zdjęcia dzisiaj, to teraz jestem nieco skonfundowana. Nie wiem, co robić. Raczej takiego planu zdjęciowego, jaki sobie wymyśliłam, to tutaj dzisiaj nie będzie. Nawet jeżeli pogorszy się pogoda, to chyba nie do aż takiej, jaką zapowiadały wstępnie te prognozy. Jedyną zaletą tego wszystkiego jest to, że do zachodu słońca jeszcze mam mnóstwo czasu. Mogę połazić sobie tutaj, poszukać jakichś kadrów, mogę pojechać do Stasiopola, mogę połazić gdzieś tam dalej w tym Kuligowie. Może dzięki temu odkryję jakieś fajne miejsca.
Próbuję też zrobić kilka zdjęć z wodą. To jest małe rozlewisko, ale mimo wszystko światło, słońce może się w tym ładnie odbijać. Spróbuję wykorzystać te chmury, które są na niebie, bo one są bardzo ładne. Jezu, słońce mi daje po oczach. One są bardzo ładne tak naprawdę, tylko to nie jest ta godzina na zdjęcie, jest trzecia. Gdybym wiedziała, że taka będzie pogoda, to przyjechałabym co najmniej 2 godziny później albo i 3. Liczyłam na to, że jak się zachmurzy i będzie padał deszcz, to godzina trzecia jest lepsza niż piąta, bo mimo grubej warstwy chmur zawsze więcej światła jednak gdzieś tam trochę się przebije. Zrobiłam trochę zdjęć i ruszam dalej. Wybieram się teraz do Stasiopola, to jest bardzo niedaleko stąd. Widać to miejsce, jak patrzę w tamtą stronę, ale muszę to niestety naokoło objechać. A potem stamtąd na tradycyjne miejsce w Kuligowie, tylko że dzisiaj chyba nie będę fotografowała tych słynnych trzech drzew. Jezu, coś mi tu lata. Nie będę fotografowała tych słynnych trzech drzew, tylko pójdę dalej. Zobaczę, co jest tam dalej za nimi. Skaranie boskie z tą pogodą. Chmury zamiast napływać, takie ciężkie, deszczowe, to odpływają. Wszystko się totalnie przejaśnia. Nie ma żadnej zgodności z prognozami pogody. Mam widok na... To nie wiem, czy to są wierzby, ja się naprawdę na tych drzewach nie znam. W każdym razie mam widok na drzewa tutaj na drugim końcu tej wyspy, na którym przed chwilą byłam. Więc na drugim końcu są drzewa i ja je parę razy już robiłam im zdjęcia. One bardzo ładnie wychodzą. Czy przy tym słońcu tak też będzie? No to się zaraz okaże. Zejdę sobie tutaj na dół i podejdę bliżej wody. Tam będę miała możliwość zrobienia zdjęcia z niższego poziomu. Jesienią, jak tutaj przyjeżdżałam, albo zimą też, cały ten teren, po którym teraz idę, był kompletnie zalany wodą. Wszędzie tutaj stoi woda, nie ma mowy o tym, żeby zejść na dół. Także dla mnie teraz to jest pewnego rodzaju atrakcja, że idę i z innej strony sfotografuję te drzewa, które rosną na tej wyspie.
Przejdę kawałek dalej na takie moje stałe miejsce, z którego fotografuję te drzewa. Zazwyczaj, kiedy jest tutaj rozlana woda, może z tamtej perspektywy troszeczkę lepiej to się chwyci. W tym miejscu zrobiłam jedne z moich ulubionych zdjęć, ale warunki były wówczas kompletnie inne. No oczywiście była inna pora roku, wiadomo, ale ostatecznie wyglądało to inaczej. I zobaczcie, jak wyszły zdjęcia. Jestem w trzecim miejscu, trzecim wierzbowym, bo to chyba jednak wierzby są. Poprawcie mnie, jeśli to są jakieś inne drzewa. W każdym razie jestem w trzecim miejscu i schodzę teraz na dół, żeby spróbować zrobić im zdjęcia z poziomu wody. Znaczy może nie z poziomu wody, ale z takiego niższego poziomu znacznie. Bo tutaj, jeżeli zejdę do końca, to będę jeszcze poniżej ich chyba rośnięcia. Tak mi się wydaje. Albo dokładnie na tym samym poziomie, więc no tak to wygląda. Tutaj w tą stronę też dosyć ładnie obraz się układa. Tutaj są zarośla i one niestety przeszkadzają. Wolałabym, żeby tutaj była po prostu sama woda. No ale co zrobić? Na samą wodę trzeba poczekać do października albo nawet listopada. Wtedy jak będzie tu wszystko zalane, to będzie bosko. Tego się nie spodziewałam, ale wychodzi na to, że dzisiejsza sesja to będzie sesja krów.
Chmury zaczynają się zmieniać i zaczynają układać się w bardzo ładne formy. Więc może się okazać, że ta sesja to nie będzie sesja portretowa krów. Może się okazać, że jeszcze coś uda mi się zrobić. Chcę podjechać kawałek dalej do Czarnkowa. Tam jest dostęp do wody i być może uda mi się złapać odbicia w wodzie. Może zachodzącego słońca, bo na horyzoncie troszkę się przejaśnia, więc może się tam słońce w pewnym momencie pojawi, a jak nie, to chociaż odbicia tych takich skłębionych, mocnych chmur. Jestem już w Czarnkowie, ale światło nadal jest fatalne. Niebo jest przepiękne, ale odbicia w wodzie niestety bardzo słabe. Przy braku światła no trudno się czegoś innego spodziewać. Jest już ciemno. Chmury są, nawet takie dosyć dziwne są te chmury, miękkie, momentami całkiem mocno zaznaczają się na niebie, ale światła nie ma żadnego. Mimo to znalazłam jeden fajny układ tutaj. Spójrzcie, jak to wygląda. Tak to wygląda w rzeczywistości, a tak wygląda na ekranie aparatu. Rzeka się wije, wystają tam jakieś pojedyncze drzewa dalej. Przy tym zawinięciu rzeki są trzciny. Liczę na to, że te chmury będą ratowały mi zdjęcia dzisiaj. Bo gdyby nie one, to ten płaski, a nawet nie chodzi o to tylko, że ten krajobraz jest płaski i pozbawiony kierunkowego światła. Jest coś takiego w tym świetle, że wszystko jest takie mdłe. Jest coś takiego, że nie ma takich wyrazistych momentów. Nie wiem, jak będzie z odbiciami światła. Może odrobinę będę musiała w Photoshopie to podciągać, a może nie, bo jednak tutaj na horyzoncie jakieś takie kolory się pojawiają, więc może coś z tego tutaj się jednak odbije, będzie widoczne. Mam nadzieję, że to będzie fajny kadr, bo dobrze rokuje.
Będę się zbierała do domu, obejrzę sobie, co z tych zdjęć w ogóle wyszło, a Was zachęcam oczywiście do lajkowania, komentowania, subskrybowania, postawienia mi czasem kawy. No i do zobaczenia w następnym filmie.